Nasz zdrowy posiłek, śniadanko. Soczek z czerwonej pomarańczy, przepyszny.
Mmm, bardzo pyszne.
Jedziemy teraz na Stare Miasto, przez Konyaaltı do Kaleci, do Stare Miasto w Antalii.
Ja, ja nic nie robię.
To widać fajne drzewko pomarańczowe
Nic nie robię, nic nie robię.
albo mandarynkowe.
Jechali gdzieś, a jeszcze przez most nie przejeżdżaliśmy.
No ciekawe, że w weekend wychodzi taksówką drożej.
Patrzymy jeszcze na powrocie, jaki będzie.
Mhm.
Kto lubi lody, zostawcie łapkę w górę.
Stare Miasto się nazywa chyba Kaleci, jakoś tak się to wymawia.
Yy, do tego, do, do tego parku jakiegoś, tak?
Dream, dream, ojże.
No to będziemy od razu wiedzieć, ile zapłacimy.
No tak, trzeba się zorientować, ile nam kosztuje kilometr.
Dokładnie. O, szmatki różne. Po pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lirów.
O, widzisz, to nie trzeba ryneczków szukać. Już od razu są tutaj jakiś handelek na ulicy. Dzisiaj już nie jest tak słonecznie. O, i tu jest właśnie, o, z tej strony jest piękny widok na marinę, chodźcie. Tutaj jest właśnie te wszystkie stateczki. Jest, tu wszędzie jest ładnie.
To ja ty nagrywasz?
Wszędzie jest ładnie.
To jest Mama, ja też mogę nagrać?
Ślicznie. Możesz? Dzisiaj jest tylko, że nie jest tak słonecznie, te kolorki nie są aż takie kolorowe.
Nagrywam.
Wow.
Ale zobaczyć, zobaczyć.
Pięknie to wygląda. No patrz tutaj, <laughs> Wikusia. Stateczki, wyjście do morza. Chyba najbardziej takie rozpoznawalne miejsce na wszystkich widokówkach. O, i statek popłynął. Wycieczkowy. Widzicie, dziewczyny?
Bardzo ładna, widać, że stare budowle.
Dookoła bardzo ładnie. I to jest całe miasto otoczone takim murem, nie? O, też z tej strony bardzo ładnie widać. Całe miasto otoczone takim murem i on, czytałam, że będzie oświetlony w ogóle i w nocy będą wszystkie podświetlone te ściany.
Bardzo wysokim takim kamieniem.
No tu wiesz, sobie co, spacerować i oglądać, nie?
Właśnie tu się. <laughs> Stopy ludzi.
Wiesz, dopływa, <laughs> odbije się światło. Tylko nie cały się z windą, dobra?
O.
Domi, Domi. Nie dotykaj tego wszystkiego.
To taka brudna jest. Chyba tu będzie Stare Miasto, na dole mi się wydaje. Tak to wygląda przynajmniej.
Też tak się wydaje. Na początku tutaj idziemy, tak?
I maseczki od razu zobaczcie przy wyjściu. A, nie, nie przy wyjściu z drugiej strony. <laughs>
Cały pakiet za pięć złotych.
dziesięć lir kosztują.
Za pięć złotych cała poklanka. My za ile zamawialiśmy?
Mm, nie, nie, niewiele. Jakąś dyszkę może.
A.
Na początku idziemy
No dobra. O, jeszcze paczki.
nie, pamiątki. To jest pokazane jakieś akwarium i tak dalej.
Zobacz co.
Tutaj nie wiem do końca co jest, takie w kształcie beczki, pirat.
Tutaj zeszliśmy do Mariny na dół. A pierwszy spotkane soczki.
To to możemy lody.
Później dam ci lody, zjemy.
Później zjemy.
Tak?
Nie? Tak, ale teraz my dopiero przyjechaliśmy, wiesz, będziemy tu spędzać cały dzień, nie możemy wszystko naraz.
Wow, ale ładny pirat.
Beczki ekstra. Albo...
Jest sorok.
Nie, mi się wydawało, że nie. Ale...
Dzień dobry.
Dominika bardzo chciała mleczko z kokosa.
I dostali.
Będziemy soczek mały i kokosik.
I oczywiście jakby z psów.
Ale pan, ale Dominika sobie wyobraziła pewnie, że będzie z kokosa piła. Z kokos?
Kokos?
Nie.
Nie, to jest granat.
Grana.
To jest granat.
Ale pan powiedział kokos.
A może pan poszedł po kokos, nie wiem. My prosiliśmy dwa granaty, jeden kokos.
Mm.
Okej. Dziewczynki granatki. A teraz będzie dopiero kokos.
Mm.
Tak, dziewczyny, proszę. Wiktorcie, granacik.
A nie, chyba będzie z kokosa.
Be- może, zobaczymy. A my z tatusiem y, granacik też.
Tak, z kokosa jest. To ja piję ko- mleko z kokosem. No jest bardzo pyszny. Potrzymać?
Mhm.
To ja czy mogę spróbować?
Aha.
Już mogę?
Ten, ten granatowy?
Mmm, pychota. O, stąd fajny widok na miasto. No i w ogóle wszędzie tutaj są takie stoiska z rybami. Można rybę świeżą kupić.
Albo po prostu pokazują z tych ryb, od razu ci mogą ugotować ze świeżych ryb, od razu mogą ugotować świeże danie. I to nie, no to śmietników brak, niestety.
No tak, myślę, że to jest jakiś problem, że w Turcji brakuje śmietników.
Czego?
O, tu jest. <laughs> Brakuje, brakuje małych, ale jak już są, to są duże.
Chodź zobacz,
Tak, właśnie sobie podróżujemy mariną w, w Antalii, w centrum Antalii.
Teraz będziemy wchodzić
Takie ładne dosyć widoczki mamy. Zobaczcie. O. Tam widzimy drugą stronę. Kawałek mojej głowy widać. O.
kawałek mojej.
Okej. Możemy sobie, możemy sobie iść dalej.
Kawałek mojej. O, teraz cała głowa moja. A teraz kawałek.
Patrzcie, takie, to, w ogóle to miasto na skale stoi, tak?
Może nie tak. Kaktusy tu.
Patrz, jak się tak zrobił. Religijnych rzeczy.
O, a to dywany.
Wow, tak, tu też słynie z dywanów.
No.
O, to jest cały, cały, cały raj dywanowy w środku.
Nawet ściany są z dywanu.
No. Mamy Sarusu Mahallesi. Mieszkamy w Sarusu Mahallesi, Konyaaltı.
Hmm.
Mieszkamy Antalya, Konyaaltı, Sarusu Mahallesi. sto trzydzieści.
O, o tamtej wieży myślałeś pewnie.
A, ojej,
Powder of that one.
Hmm.
Mama, to kogo?
Pineapple.
To dla nas spróbować.
Yes. We say sultanki. Now is mango.
Ja mango.
Trzymaj. Dobra, faktycznie dobre.
To moje, tak? Moje?
Może być. Schowajcie dziewczyny, samochód jedzie.
A, jabłkowe.
Spróbować?
Dobre, to jest faktycznie.
A to jest inne. Powiem, że to jest podobna bardziej do tej.
Będzie pohandlować.
Ale to, to jest w proszku.
Mmm, dobre. To jest dobre, no.
Hmm. To też jakiś inny.
To jest jakieś inne.
That one hot, but Man, mango with pomegranate.
And this one? Aha.
Hibiscus. It's also my favorite.
Mmm. Też jest dobre. Muszę spróbować.
Yablaka? Iced tea yablaka?
It's enough, I think.
Eh? Kaçış? Да?
Te ciepłe mieszanki są lepsze niż proszkowe, nie? Takie fajne. Bardzo dobre.
Która to jest?
Which one it is?
That one mango and karkade.
A, mango and karkadeo.
A, tam są.
Mix.
A ty miałeś jaki?
Powiem, że ta rozpuszczana z, razem z jakimiś dodatkami.
To mi chyba najbardziej smakowała mi ta.
Ta jest najsmaczniejsza, no.
Byśmy wzięli tą?
No. I dzieciom mango?
Mango dziewczynki wam smakują?
Mm, mango najlepiej.
Will be some discount?
Okay, okay, no problem.
We want this one and this one.
Albo nie, też to chcę. Ja też.
What size?
And uh, I don't know how much it is. <laughs>
We will have a look also. And mango. Total four hundred gram.
Okay.
Uh, that's otuz, altmış, yetmiş. sixty lira, okay, for all. four hundred gram.
Zapłacić.
trzydzieści złotych.
Mhm. I co? Może być?
A ile to jest gram?
Four, four hundred gram.
czterysta. Wyszło.
Yani good.
Mama.
Schowaj w gorące.
Po co nam to?
To jest herbatki, to właśnie co próbowałaś teraz. Takie dobre, w domku. Będziemy mogli sobie zrobić takie herbatki. Chcesz spróbować to?
No.
Ma malutkimi łyczkami.
Yablaka küçük
Ciekawe, po ile proszku się wsypuje, prawda?
Daj rączkę, daj rączkę, daj rączkę.
Kasi. Dlaczego tutaj wszędzie to jest?
Tak? To jest symbol właśnie. Domcia, nie dotykaj, chodź. Domcia, chodź.
O. I handelek, walizeczki.
O, albo jak ja mówię, po Wielkiej Lechii, albo jak jest, mówi oficjalna historia, to jest pozostałość po e, Cesarstwie Rzymskim.
To jest kawałek jak takiej bramy.
Co tam mamy w tej
Tam są jakieś kanały, tam e, w głąb coś tam się dzieje.
miejskie kanały, myślisz?
Nie, znaczy ja nie wiem, ale tam e, tutaj jest, za, tutaj nic nie ma, ale tam już jest wejście.
Tak, to są trzy kolumny. Jeden, dwa i trzy.
Wygląda jak Stany Zjednoczone ta ulica. Tak jakieś L A. Palmy wysokie, wysokie.
Ta ulica wygląda mega.
To jak Ameryka, nie?
Jak Ameryka. E, tutaj. Wszystko kolorowo, palmy po środku, kwiatki. E, fajna ta kostka. Jak e, w Hollywood.
Zaczynamy. Frytki w ogóle jako danie główne. <laughs> Dobra.
Tak, ja też spróbuję najpierw frytki.
Ale frytki to dobre są w ogóle.
Aha.
Dobre są.
To już któryś raz bierzemy. To są mega. No czemu my dostaliśmy tylko jeden talerz?
Nie wiem.
Ale ładna słomka!
Trzeba poprosić jeszcze jeden talerz.
Mm, Tonia, dostałeś cebulę. To jest wszystko, nic nie widać. Bo lubię sobie posiedzieć tak jak e, popatrzeć, jak, jak sobie ludzie chodzą na zewnątrz.
No.
Ale kebab? Okej, no.
Ja spróbuję swój kebab.
No dobry bardzo kebab.
Mm. Na pewno sosu mi brakuje. Mm.
Mhm, no.
No może to u nas tak sosowo zawsze dają.
Mm.
U nas do pizzy też sos dają, nie?
Ile tutaj rowerów?
A taki rajd rowerowy.
Mama, popatrz, ile tutaj rowerów jeździ.
No. Tak trafiliśmy do tej restauracji z kebabami. No, dosyć drogo wyszło jak na Turcję. Takie polskie ceny, ale to było w centrum, na Starym Mieście.
Uwielbiam kot.
O, tutaj jak koty. Zawsze są jakieś psy albo koty tutaj.
Sok z arbuza.
Ale nie widać to właśnie. A, jest.
Jest. Arbuz. Jaka wysoka palma.
Mhm.
Hotel jest. Idziemy po, pod górkę.
Tak? No dzisiaj dużo chodzenia.
Domek. Taki grecki styl.
Okienka. Kamieniczka. Teraz leci takie wezwanie do modlitwy z wież, które pokazywałam.
Taki, taki kamień jakby... Trochę jak wulkaniczny. Widzisz? Dużo takich pęcherzyków powietrza w środku.
O, to kot wygląda, zobacz.
Aha.
Tylko nie dotykaj go. Ej, nie strasz go, on się boi. Dominika, odejdź od niego.
Halo, czy ktoś tutaj jest?
Dominika.
Pan kot.
Odejdź, bo on się boi. Takie ładne graffiti. Pięknie.
Zrobi. Zrobi?
Ten kot na drzewie, i tak dalej, i tak dalej.
Nie, nie będziemy zrywać.
A to jest turecka bania, masaż, peeling, taki salonik. Tak. I w ogóle tutaj e, fajne okienice pomalowane na niebiesko jak w Grecji.
Ten. Nie, nie naładowali.
A no tak. Bardzo fajne miejsce do hotelu. Nie wygląda na luksusowe, ale super lokalizacja sam, na samej starówce.
Nie wiem, dlaczego wszystkie...
Dalej spacerujemy po Kaleci, Starym Mieście. Bardzo duże to, to Stare Miasto. Zaczęliśmy od Mariny. Tutaj właśnie jak pokazywaliśmy wcześniej główne ulice. Tutaj mamy uliczkę boczną i więcej ciszy, tak spokojnie tutaj jest. Pewnie wakacje, kiedy dużo turystów jest, dużo więcej tu ludzi. Co jakiś czas zawsze jakiś kotek czy piesek tutaj się przytrafi, jak wszędzie. O, a tutaj widzimy znowu tureckie dywany. Lewo czy prawo?
Nie wiem. Tutaj, o, tutaj są znaki turystyczne.
Dobra. A tutaj normalnie samochody mogą jeździć, taksówki stoją.
O! O! Widać mnie nareszcie.
Nareszcie widać nasze gwiazdy.
Mm.
Co dziewczyny, się zgubiłyśmy, zgubiliśmy się, wiecie, tata musi znaleźć drogę do naszego ostatniego zabytku.
Naprawdę?
Zgubiliśmy to miejsce, ale mam park u siebie na tym.
Dobra. To idziemy w stronę parku, a tam gdzieś przy parku niedaleko jest ten ostatni zabytek, ta wieża. Wieża, jak się nazywa?
Powiem od razu, to miejsce mi się bardzo podoba.
Co ci się podoba?
To miejsce.
Te uliczki?
No.
No, bardzo urokliwe.
Grecy mi przypominają.
Tak, to prawda. No, niektóre budynki przypominają Grecję.
Drzewo pomarańczowe. Z pomarańczami, widzisz?
Miam.
To.
Przed nami policja przyjechała. Cytryny. Gigantyczne cytryny.
Może by sobie serio. Gdzie
Widzisz? Na górę spójrz. Tutaj. Widzisz? Tutaj.
Tak, poukładane są takie kamienie w ziemi i wzorki ułożone. <laughs> Jakieś buty tu mi się przyplątały.
Moje, moje buty.
Trzeba je wyczyścić najpierw <laughs> przed nagraniem.
<laughs> Bum.
Wik, zasłaniasz. To jakiś park. To chyba właśnie trafiliśmy do tego parku, który mieliśmy na mapie. To jest to miejsce, do którego mieliśmy dojść, tak? Ta wieża z flagą na górze turecką.
Jak Wiktorcie lody?
Dobre.
Te waniliowe też są z czymś dodatkowo?
Mm. Waniliowe?
No. Bo truskawkowe mają mus, a waniliowe coś jeszcze mają?
Mają takie malutkie kropeczki.
A, może...
Wanilia,
Albo laska wanilii była zmielona.
No, faktycznie to.
Ja popijam efezik. Ogólnie jak widać, w Turcji życie jest.
Lepsze.
Wszyscy biegają. Restauracje pootwierane. Większość osób chodzi w kagańcach, jak widać, ale, ale można chodzić bez.
Mm.
No, teraz dopiero poczułam wakacje. Jak usiedliśmy sobie piękne widoki, wydano trochę pieniążków na herbatkę w turystycznej okolicy, dwa razy droższą niż powinna być. Piwko w ręku. Jest odpoczynek, no. Co jeszcze mówić? Po prostu się delektuję, naprawdę pięknie to jest.
Mm.
Moje klimaty.
Pan z jakimś czajem.
Mhm.
Z samowarem akurat takim.
Mogę ten zrobić krótkie wideo Fontana?
Tak?
Mama. Tutaj się, tutaj, tutaj się myje ręce.
Mhm. No.
Mama, zrób mi zdjęcie. Bo ja trzymam go.